Poprzedni odcinek naszego cyklu wprowadził Państwa w zachodnie przedmieście Wrocławia, Przedmieście Mikołajskie. Wiemy już, skąd wzięła się nazwa tego przedmieścia, wiemy, co znajdowało się na jego obszarze, a teraz dowiemy się, jak przed wiekami wjeżdżało się do naszego miasta od strony zachodniej. Już na samym początku należy sobie powiedzieć, że jeżeli chodzi o sam wjazd, to nie było w nim niczego odkrywczego. Wjeżdżano po prostu przez dwie bramy mikołajskie. Dwie, bo Wrocław otoczony był dwoma kordonami murów obronnych. Zewnętrzna brama mikołajska mieściła się tam, gdzie w tej chwili znajduje się przejście podziemne pod placem Jana Pawła drugiego. Wewnętrzna usytuowana była na wysokości dzisiejszej ulicy Białoskórniczej. Do dziś zachowały się niektóre jej gotyckie zdobienia. Są to między innymi rzeźby Ukrzyżowanie, dłuta Brickiusa Gauke oraz herby Śląska i Czech. Do chwili obecnej rzeźby znajdują się na fasadzie kościoła Opieki Świętego Józefa przy ulicy Ołbińskiej. Obie bramy łączyła krótka ulica, której także patronował biskup z Miry. Do dziś nazywa się ona ulicą Świętego Mikołaja. W średniowieczu była ona jedną z głównych dróg prowadzących do miasta, dokładniej do samego rynku. Na końcu tej ulicy, tuż przy rynku, znajduje się gotycki kościół Bazylika Mniejsza pod wezwaniem świętej Elżbiety Węgierskiej, we Wrocławiu nazywany po prostu kościołem garnizonowym lub farą elżbietańską. Z kolei na drugim końcu ulicy w trzynastym wieku stała kaplica cmentarna, która jeszcze w tym samym stuleciu spłonęła. Na przełomie piętnastego i szesnastego wieku na jej miejscu wybudowano kościół pod wezwaniem świętej Barbary, który był pogrzebowym i filialnym kościołem Bazyliki Świętej Elżbiety. Obecnie świątynia jest katedrą prawosławną, Soborem Narodzenia Przenajświętszej Bogurodzicy we Wrocławiu, w którym mieszczą się jednocześnie dwie wrocławskie parafie prawosławne. Mniej więcej w połowie naszej uliczki, nieopodal wewnętrznej bramy mikołajskiej, znajdował się pierwszy wybudowany w tysiąc czterysta jedenastym roku szpital Bożego Grobu. Mieszkańcy piętnastowiecznego Wrocławia byli bardzo dumni z tego szpitala i chętnie łożyli na jego utrzymanie, a szpital stał się placówką typowo pediatryczną i był to jedyny taki w ówczesnej Europie Środkowej. Wyremontowano go w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego i od tego czasu stał się biurowcem, a w jego narożniku możemy podziwiać rzeźbę Chrystusa Zmartwychwstałego. Przy ulicy Świętego Mikołaja od tysiąc pięćset dwudziestego szóstego roku był jeszcze jeden szpital.
Allerheiligen Hospital, czyli Szpital Wszystkich Świętych. Najpierw pacjenci tej placówki byli leczeni tylko w jednym budynku, lecz na przestrzeni lat tak się rozrósł, że pod koniec dziewiętnastego wieku stał się główną lecznicą Wrocławia. Po drugiej wojnie światowej pełnił rolę szpitala wojewódzkiego, a patronował mu żyjący na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku neurolog profesor Józef Babiński. Ale ulica Świętego Mikołaja to nie tylko kościoły, nie tylko szpitale, to także liczne karczmy, oberże i restauracje, w których przyjezdni i wrocławianie mogli się posilić i zabawić. Do dziś możemy znaleźć tu kilka hoteli, restauracje bądź winotekę, gdzie można było miło i przyjemnie spędzić czas, posilając się przy tym wyśmienitymi potrawami. Niewątpliwie największą ciekawostką dotyczącą tej ulicy jest to, że pod numerem trzydzieści siedem mieszkał książę Wacław Żagański, potomek Piasta Kołodzieja. Na naszą uliczkę wrócimy jeszcze na kilka chwil w następnym programie, gdyż mieści ona sporo ciekawostek, które naprawdę warto poznać.